Witamy w części poświęconej kontrowersjom magazynu FLS Weekend. Na początku mamy dwie zaległości. Pierwsza zaległość to mecz Geokrak-Oni. Atakującego zawodnika drużyny Oni zatrzymuje wślizgiem bramkarz drużyny Geokrak, a następnie próba dobitki zatrzymywana jest przez kolejny wślizg, tym razem zawodnika z pola. Gwizdek sędziego w obydwu sytuacjach milczał. Czy sędzia powinien zarówno w pierwszej, jak i w drugiej sytuacji przerwać spotkanie?
Tak, no powiem tak, tak boiskowo oceniając tę sytuację, to zawodnik oddał strzał. Często w takich sytuacjach jest tak, że oddał strzał i to, co się potem już zdarzyło, to nikogo nie interesuje. Natomiast tutaj ta piłka trafiła w słupek i zawodnik on miał jeszcze możliwość dobicia tej piłki, gdyby nie to, że został trafiony przez bramkarza wślizgiem, a bramkarz piłki nie zagrał, więc tutaj faktycznie można było pokusić się o podyktowanie rzutu karnego. No i ta druga jakby sytuacja z ślizgiem zawodnika Geokraku. Tutaj mam mieszane uczucia, bo zawodnik drużyny Oni już leży na murawie i w jakiejś tam odległości od niego ten ślizg był wykonywany, więc nie wiem, czy tutaj można zarzucić kontaktowość tego ślizgu, tak?
Można powiedzieć, że to był bezkontaktowy, bo
Ciężko ocenić, czy był 2 metry, czy nie. Natomiast było to bez kontaktu, bo zawodnik był w jakiejś tam odległości, ten ślizg był wykonany, więc jeżeli jest ślizg bezkontaktowy w polu karnym, no to wtedy nie gwiżdżemy.
też zawodnik z drużyny Oni leżał, więc wiadomo było, że się do tej piłki nie zbliży, więc można traktować tutaj jako powiedzmy bez kontaktu, no bo karny należał się za pierwszą sytuację.
Tak, nie było tej dynamiki, nie było tej sytuacji. Ale karny się należał za pierwszą.
Okej, rozumiem. I druga zaległość na prośbę Konrada Skrockiego z drużyny Delty Dębica, Delta Dębica Formów Piomet. Tomasz
Pawło.
Pawłowski z drużyny Delta Dębica fauluje Krzysztofa Szuma z Formów Piomet i otrzymuje żółtą kartkę. Czy zawodnik Formów wychodził na czystą pozycję i czy kartka żółta się należała, bo faul chyba ewidentny.
To znaczy tutaj nawet nie chodzi o kwestię tego, czy na czystą pozycję, czy nie, tylko o kwestię faulu taktycznego. Piomet wychodził z kontrą, prawda? Faul był, to nie podlega wątpliwości.
Czy żółta kartka się należała?
Uniemożliwił wyjście z kontrą, więc moim zdaniem można było tu pokazać kartkę. Natomiast szczerze mówiąc, sam na meczu miałem wątpliwości, czy jednak warto było w tej sytuacji akurat pokazywać, no bo to było jeszcze na połowie Piometu. Mam wrażenie, że w wielu takich sytuacjach jednak kartki się nie pokazuje, aczkolwiek nie można mieć pretensji do sędziego, że tą kartkę pokazał, no bo jednak faul taktyczny był. Zawodnik Delty stracił piłkę, nie był zainteresowany jej odzyskaniem, tylko był zainteresowany przerwaniem akcji, więc nie można mieć pretensji do sędziego, że kartkę pokazał.
No, takie sytuacje należy też analizować globalnie w całym meczu. Tak? Jeżeli sędzia zawiesza sobie poprzeczkę na takim poziomie, że tego typu faule gwiżdży, to powinien być potem konsekwentny i we wszystkich tego typu podobnych sytuacjach też gwizdać i dawać kartki. Tak? No tutaj akurat analizuję ten tylko wycinek, więc tak jak powiedział Wojtek, tu się z tym zgadzam.
Jest to faul taktyczny i można pokazać kartkę. Też nie wiemy, że to nie był na przykład drugi, trzeci czy któryś tam faul Pawłowskiego i wtedy też za samą kumulację fauli można kartkę dostać, tak? Ale tutaj raczej chodzi o faul taktyczny i to, że Piomet miał szansę na kontrę.
I sytuacje już z tego tygodnia, dwie z meczu Młodzi Geodeci Gladiatorzy, dwa niepodyktowane wślizgi, pierwszy za sprawą Jana Klicha, drugi za sprawą Michała Tobiasza. Obydwaj zawodnicy reprezentują gladiatorów. W obu przypadkach gwizdek sędziego milczał. Czy sędzia powinien gwizdnąć i odgwizdać przewinienie?
Tak, moim zdaniem zdecydowanie. Pierwszy ślizg to jest w ogóle klasyka gatunku. W polu karnym na dużej szybkości, z dużą dynamiką, więc ewidentny karny. Dziwię się, bo sędzia był dobrze ustawiony, widział tą sytuację, więc tu jest no, bardzo poważny błąd, który no, w pewnym sensie wypacza wynik meczu. No i druga sytuacja z drugiej połówki, kiedy też we własnym polu karnym, tutaj już jest nieco mniej dynamiczna sytuacja, jednak też dochodzi do tego ślizgu na murawie, dotyka, no zgodny, tak, mniej klasyczny, ale też zgodny z definicją, bo jednak jest to całość wykonywana dynamicznie i jeszcze do tego w bezpośrednim kontakcie z rywalem, mimo że piłka jest zagrana, to jednak też powinien być rzut karny.
Mniej klasyczny, ale
I z tego obrazu się rysują dwa karne dla geodetów, abstrahując od tego, czy byłyby strzelone, czy nie, no to jednak mecz był przegrany dwoma bramkami, więc ciężko tutaj nie mieć pretensji do arbitra, że wypaczył wynik spotkania.
Wojtek? No.
moim zdaniem karne dwa się należały, więc tutaj sędzia popełnił błędy. Szkoda.
Tym bardziej, że tego sędziego chwaliliśmy wcześniej za jeden mecz, w którym po profesorsku gwizdał ślizgi, więc nie można mu zarzucić, że nie wie, że ślizgi trzeba gwizdać. Nie wiem, czy nieuwaga, czy zła ocena sytuacji.
W tym tygodniu po raz pierwszy zaczęła się pomeczowa ocena sędziów i jak już mogliśmy zauważyć, te oceny po meczu są w jednej drużynie diametralnie różne. Zawodnicy z tej samej drużyny potrafią dać sędziemu notę zarówno 2, jak i 5. Oczywiście decydujące słowo należy do kapitana, natomiast ta rozbieżność zaraz na gorąco po meczu jest duża.
Tak, ale jest to jakby świeży pomysł, coś co wprowadziliśmy od tego tygodnia, żeby w jakikolwiek sposób spróbować ewoluować pracę arbitrów. Wydaje mi się, że jednak mimo tego, że te rozbieżności się zdarzają, to jednak zawsze dochodzi do jakiejś rozmowy między zawodnikami i oni też sami potem się jakby strofują, że no nie przesadzę, nie było tak źle, tutaj fajnie podyktował to, więc summa summarum oni potem starają się ustalić jakąś ocenę dla arbitra. Często te oceny nie są takie złe wbrew pozorom. Nagle się okazało, że było sporo szóstek, między innymi w hicie TEP, ZO, obaj kapitanowie dali szóstkę sędziemu, więc sporo tych dobrych ocen jest. Zdarzyły się też Noty gorsze, było parę czwórek, były trójki. Mieliśmy jedną jedynkę w tym tygodniu, więc postanowiliśmy ten mecz wziąć pod lupę, tak, żeby faktycznie ocenić, czy sędzia zasłużył na jedynkę, więc wypisałem sobie 20 sytuacji z tego meczu, w których sędzia podejmował takie, powiedzmy, istotniejsze sytuacje zgrywał.
No, po których było głośno, tak? Bo to był mecz, w którym było głośno.
Tak, były jakieś tam pretensje, czy sytuacje, które warto przeanalizować. No i zobaczymy, jak to wyszło.
Maćku, w takim razie oddaję Ci czas antenowy i zapraszam Cię do analizy meczu Victoria Kraków Latin Kings, bo z tego meczu są te kontrowersje.
Tak jest.
Tak, tutaj była, ja tylko tam takie słowo, że tutaj była jedynka wystawiona przez drużynę Latin Kings. No i w trakcie meczu było sporo pretensji, tak jak mówiłem, było dosyć głośno. No i tutaj przeanalizujemy sobie tę sytuację, natomiast też chciałem tak nadmienić, że ta ocena była podyktowana jakby też tym, że sędzia no, forował za graczy Witorii, prawda? To taka była ocena graczy Latin Kings, że nawet pojawiły się takie mocne słowa, że drukował. No zobaczymy, jak to było. Myślę, że te sytuacje pokażą, nie, czy rzeczywiście uzasadniona ocena Latin Kings.
Tak, no, chodzi o mecz właśnie Latin Kings Vitoria z niedzieli. Pierwszy dzień, kiedy takie oceny w ogóle prowadziliśmy. <clears throat> No to może zacznijmy w takim razie, tych sytuacji jest sporo. Pierwsza sytuacja to jest faul Laszczyka z Latin Kings na Michale Palu. Tutaj też były pretensje, że faulu nie było, ale widać na wideo ewidentnie, że kopnięty od tyłu w nogi Michał Pal, więc rzut wolny jak najbardziej prawidłowo podyktowany. Następna sytuacja to jest Wojciech Żak kontra Marcin Żurek. No i widzimy nakładkę zawodnika z Wiktorii i faul gwizdnięty, więc również poprawna decyzja sędziego. I potem mamy sekwencję dwóch wślizgów kapitana Latin Kings Marcina Żurka. Najpierw na czystą sytuację wychodzi Wojtek i wślizg, który trafia w piłkę, ale oczywiście jest, wiadomo, kontaktowy, więc jest to faul. Tutaj już można się zastanowić, czy sędzia nie powinien pokazać żółtej kartki, no bo jednak jest to czysta sytuacja, przerwanie korzystnej akcji. I chwilę później Marcin Żurek po raz kolejny wykonuje wślizg, tym razem Wojciech Żak jest poszkodowany i tutaj kapitan Latin Kings jest już ukarany żółtą kartką, więc globalnie patrząc na tę sytuację, sędzia myślę, że zachował się dobrze, jeżeli za pierwszym razem nie dał żółtej, ale podyktował faul i potem kolejna w krótkim odstępie czasu drugi faul, więc żółta kartka jak najbardziej na miejscu.
No było w krótkim odstępie czasu, więc
Potem mamy sytuację, o którą sporo pretensji mieli zawodnicy Latin Kings. Raczkiewicz z Latin Kings wychodzi na czystą, w miarę czystą pozycję i tutaj jest być może faulowany przez Kłysia z Wiktorii. Widzimy, że od tyłu atakuje przeciwnika, tam jest chyba pchnięcie ręką. Natomiast sędzia tego nie dostrzegł. Sam upadek Raczkiewicza, dosyć teatralne gesty, które potem wykonywał, mogły sędziego zmylić, ale tutaj raczej skłaniałbym się do przyznania racji graczom Latin Kings, że tutaj był faul. A jeżeli faul, no to być może też żółta kartka, bo jednak w miarę korzystna sytuacja. I potem pierwsza z takich kluczowych sytuacji, czyli faul, który sędzia podyktował, faul Pawła Kusia na Macieju Palczewskim. Sędzia ocenił to jako nakładkę, natomiast widzimy, że tutaj nie może być mowy o żadnej nakładce. Jest to sytuacja, w której dwaj zawodnicy wykonują normalne, czyste zagranie do piłki. Piłkę trafił Kusiu, więc de facto nie powinno być tutaj faulu. Jest to tyle istotny faul, że po wykonaniu tego rzutu wolnego padł dla Latin Kings gol. I ten gol, jeszcze okoliczności zdobycia tego golu, możemy sobie tutaj zrobić krótką pauzę i posłuchać, kiedy słyszymy gwizdek sędziego, bo wiadomo, że gra była wznawiana na gwizdek, więc Kazanowski powinien wykonać rzut wolny dopiero w momencie, kiedy usłyszał gwizdek, więc posłuchajmy. No jak słychać i też widać rękę sędziego, który wkłada dopiero gwizdek w momencie, kiedy Kazanowski już kopie piłkę, więc ewidentnie rzut wolny jest wykonany po prostu za wcześnie, przed gwizdkiem, o co gracze Wiktorii mieli pretensje. No sędzia tutaj uznał, że było to równo z gwizdkiem, no ale zapis wideo ewidentnie nas przekonuje do tego, że jednak ciut za wcześnie. Więc znalazła się należała Kazanowskiemu kartka, a wiemy, że w późniejszej fazie meczu drugi raz wykonał rzut wolny bez gwizdka, kiedy była też był rzut wolny, ale tam była żółta kartka, więc też o tym już mówiliśmy wielokrotnie, że jeżeli jest żółta kartka, to gra zawsze wznawiana jest na gwizdek i tutaj też było sporo o to pretensji. Potem mamy sytuację z ręką, za którą został podyktowany kolejny rzut wolny. No to jest ewidentne nastrzelenie z odległości mniej więcej półtora metra. Tak naprawdę ręka jest w naturalnej pozycji i w ogóle nie widać żadnej intencji do tego, żeby zagrać ręką, więc wydaje mi się, że ten faul jest tutaj mocno naciągany, tym bardziej, że ten sędzia często tego typu rąk nie gwiżdże i wielokrotnie
Nawet tutaj będzie sytuacja, w której nie gwizdnął podobnie.
o tym rozmawialiśmy, że takich rąk gwizdać nie można, bo to po prostu jest zupełnie przypadkowe zagranie, tak? Nie ma tutaj żadnego ani ruchu, ani intencji, ani nawet możliwości do tego, żeby z tak krótkiej odległości, nie wiem, cofnąć rękę, czy w jakikolwiek sposób zareagować na lecącą piłkę. Następnie mamy znów Wojciech Żak, tym razem atakuje Jerzego Lipczyńskiego. Dochodzi do faulu, ale Lipczyński się przy piłce koniec końców utrzymał i dopiero potem teatralnie się wywrócił, tak? Więc skoro miał piłkę i zobaczył, że ona wychodzi na aut bramkowy, że dojdzie do niej bramkarz, no po prostu teatralnie tutaj próbował oszukać sędziego. Więc tutaj słusznie sędzia tego nie wychwycił. Następnie właśnie kolejna ręka, o której mówił Wojtek. Znowuż na strzelenie, to już może 2 metry. Też ręka w naturalnej pozycji, brak ruchu ręki do piłki, więc tego bym też nie odgwizdywał. Tutaj sędzia się zachował już lepiej, bo faktycznie tego nie gwizdnął. I teraz jeszcze sytuacja, która może w pewien sposób obrazować to, jak zawodnicy oceniają pracę arbitra, tak? Bo mamy sytuację, w której Michał Pal prowadzi piłkę wzdłuż linii, z ławki rezerwowej słychać pretensje zawodnika Kazanowskiego, który twierdzi, że piłka wyszła na aut. No, ewidentnie widać na wideo, że była cały czas na linii, więc tego autu nie było, ale no myślę, że pretensje, skoro się pojawiły, to pewnie zawodnik Latin Kings był przekonany o tym, że piłka opuściła boisko, kiedy tak wcale nie było. Potem mamy sytuację, pamiętam już ukaraną żółtą kartką Marcinem Żurkiem, kapitanem Latin Kings, który przy bramce Wojciecha Żaka ewidentnie wysokim, takim właściwie nie wiem, rzutem, kopnięciem kopie przeciwnika w nogę, czy w biodro właściwie. Więc dla mnie to jest ewidentny faul i druga żółta kartka dla Marcina, więc to już jest kolejny zawodnik Latin Kings, który w tym meczu mógł otrzymać czerwoną kartkę, bo Kazanowski za dwa zagrania bez gwizdka też był zagrożony. Potem jest jeszcze jedna sytuacja z faulem na Jerzym Lipczyńskim i pretensji Jerzego. No i tutaj mamy kolejną, już teraz faul akurat zawodnika Wiktorii. Michał Pal chodzi z Krzysztofem Dziubą. Krzysztof Dziuba na czystą pozycję, jest faul i żółta kartka, więc bardzo dobra decyzja sędziego. Potem była ta sytuacja, o której mówiliśmy, czyli Kazanowski rozegrał rzut wolny bez gwizdka, za co otrzymał żółtą kartkę. Potem kolejny taki mini faul, czy próba wymuszenia chyba faulu przez Jerzego Lipczyńskiego. Tam też nic nie było. Potem dobra decyzja sędziego po faulu Ziółka na Lipczyńskim. Ta sytuacja została przez sędziego odgwizdana i bezpośrednio po tej sytuacji nastąpiło rozegranie rzutu wolnego, po którym Ziółek wykonał wślizg w polu karnym i sędzia tutaj również dobrze się zachował, dyktując rzut karny dla Latin Kings. No i ostatecznie żółta kartka dla Wojciecha Żaka za przeszkadzanie w wznowieniu gry, też słuszna decyzja. Czyli sporo tych sytuacji faktycznie takich na styku było, natomiast mogę powiedzieć tak, wszystkie żółte kartki właściwie są prawidłowo dane. Błędy były przy rzutach wolnych, które były rozgrywane przez Latin Kings, tych dwóch, gdzie przy jednym było gra bez gwizdka, spóźnione rozegranie, plus jeszcze była jedna sytuacja, gdzie tam sędzia sam informował napastników, żeby nie pchali bramkarza. W tym momencie jest oddawany strzał, piłka wpada do bramki. Więc tutaj też zawodnicy Wiktorii mieli pretensje, że skoro sędzia informuje, żeby nie pchał bramkarza, no to pewnie go pchał, więc też mógł być tam odgwizdany faul. Podsumowując, wydaje mi się, że po prostu jedynka to jest Zdecydowanie za niska ocena. Ja nie wiem, czy po prostu to była frustracja po meczu, a przecież oni ten mecz wygrali Latin Kings, więc no dziwna, dziwna sytuacja. Natomiast faktycznie mecz był taki bardzo nerwowy, tak? Z obydwu stron były pretensje, z tym, że zdecydowanie większe pretensje mieli gracze Latin Kings, właśnie były oskarżenia o drukowanie.
Ja mam wrażenie, że to takie pretensje do Garbatego, że ma dzieci proste na tej zasadzie. No, jeśli gra się trzeci sezon w lidze i ma się pretensje o to, że sędzia odgwizduje wślizg, albo też ma się pretensje, że gra się bez gwizdka w momencie, gdy się wznawia grę na gwizdek i jest żółta kartka i o to się ma pretensje, no to potem rzeczywiście ocena 1 dziwić nie może.
Gra się bez gwizdka, tak?
Natomiast moim zdaniem to jest ocena przesadzona. Było trochę błędów i to też takie, które mogły wpłynąć na wynik, więc na pewno nie zasłużył na 5.
Ale z obie strony, tak? Więc taka czwórka solidna to...
Czwórka, może ewentualnie trójka, natomiast na pewno nie jedynka. No a już mówienie o tym, że sędzia drukował na korzyść Witorii i specjalnie Witorię traktował, no to można między bajki włożyć i trochę, szczerze mówiąc, mnie to osobiście też dotknęło, bo z Latynosami często ta Witoria już grała wiele razy, więc bez jakichś nerwów, natomiast no tutaj moim zdaniem niesłuszna ocena i trochę spokojniej powinni na te wszystkie wydarzenia boiskowe patrzeć, no bo jak tutaj analiza pokazała, no wiele z tych decyzji było prawidłowych, a były negowane przez zawodników Latin Kings.
No i też taki wniosek na koniec, że jeżeli wszyscy inni tak by takie oceny wystawiali, no to faktycznie ten nasz system oceny w ogóle nie miałby żadnego sensu. Na szczęście był to przypadek zupełnie odosobniony i inni stawiali te oceny bardziej rzeczywiste, tak bym to określił. Nawet jeżeli były jakieś tam zastrzeżenia do pracy arbitra, to kończyło się na trójce, na czwórce, w skali od 1 do 6, tak? No więc wydaje mi się, że danie jedynki za ten mecz jest mocno przesadzone. Tak jak mówię, były faule, była ostra gra, było sporo sytuacji, które mogły być źle przez sędziego zinterpretowane, ale tych ważnych decyzji, no
Ale większość takich ważnych decyzji, czyli 4 kartki pokazane prawidłowo, rzut karny podyktowany, ślizgi właśnie odgwizdane, rzuty wolne, natomiast te drobne faule, no to czasami się zdarza, no nikt nie jest bezbłędny, więc tutaj te pomyłki były, natomiast można powiedzieć, że takie właśnie kluczowe sytuacje jak rzut karny, jak kartki, no to tak, ja powiem w ten sposób, no jeśli ktoś drukuje mecz, no to nie dyktuje rzutu karnego dla drużyny, przeciwko której ma sędziować, nie pokazuje żółtych kartek dla drużyny, dla której ma sędziować, także no, moim zdaniem trochę poniosło zawodników Latynosów w tych komentarzach pomeczowych.
ślizgi gwizdnięte, te rzuty wolne to wszystko, tak. Te rzuty wolne, tak. No tyle dziwne, że dosyć pewnie ten mecz w końcu wygrali i tak naprawdę.
No ale może dlatego, że się nie układał po myśli, już to ich sfrustrowało i może dlatego potem już się nie potrafili tak.
No, w każdym razie podsumowując, będziemy sobie dalej te oceny oczywiście od kapitanów zbierać, bo uważam, że jednak mimo tej jednej Nietrafionej oceny, w mojej opinii oczywiście. Kapitan Witorii też dał sędziemu czwórkę. Mimo że tak naprawdę to bardziej Witoria z tej analizy wynika została przez sędziego skrzywdzona niż Latin Kings. No i będziemy sobie te średnie wyliczyć, zobaczymy, jak sędziowie będą te wyniki uzyskiwać. Myślę, że to będzie jednak wymierny sposób oceny arbitrów.
Dziękuję serdecznie. Dobrnęliśmy do końca.
Szczęśliwie.
Mam nadzieję, że widzowie również.
<laughs> Mamy taką nadzieję. I ja myślę też tak, bo nie jest tajemnicą, że my jako organizatorzy gramy w drużynie Wiktorii, że jakakolwiek próba wpłynięcia przez nas na różnego rodzaju decyzje sędziów, czy próba wymuszania jakichkolwiek decyzji, tak naprawdę uderzałaby w nas samych i jest coś, co...
No tak, no to można powiedzieć, że to byłby koniec, tak? Gdybyśmy próbowali sędziom powiedzieć, żeby gwizdali na naszą korzyść. Zresztą ja nie chcę wygrywać dlatego, że mi sędzia pomoże, tak?
Dokładnie. I zresztą nigdy też nigdy nie było pretensji do...
Potem nawet nie chcielibyśmy sędziów, którzy by gwizdali na naszą korzyść. Ja się tak zastanawiam, bo przecież Jurek Lipczyński sędziował mecze w Lidze B w poprzednim sezonie. No tak się zastanawiam, czy jakbyśmy my grali w Lidze B i on nam sędziował, to czy gwizdałby na naszą korzyść sam z siebie, tak? No bo moim zdaniem nie. No.
No nie i...
A nawet by pilnował się, żeby właśnie nie popełniać błędów na korzyść Witorii, no bo
No bo wiemy też, że jesteśmy w jakimś tam sposób na świeczniku i te decyzje mogą być oczywiście.
Tak, no i tego nie unikniemy i na pewno zawsze gdzieś tam z tyłu głowy, jak jest jakaś sytuacja stykowa, to ktoś może mieć pretensje, że no na pewno organizatorom to ktoś tutaj pomaga, tak? No od tego nie uciekniemy, tak? To już jest poza nami.
Jasne. Trzeba wziąć na klatę pewne rzeczy i dziękuję Ci serdecznie, Maćku, za tą analizę tego meczu.
Tak, myślę, że jeżeli będą takie mecze, które faktycznie będą bardzo nisko oceniane, to będziemy sobie robić taką analizę bardziej szczegółową tych konkretnie sytuacji. Może nie aż tak szczegółową jak tutaj, no to jest pierwszy przypadek, kiedy tych decyzji było naprawdę dużo. No ale zobaczymy, przynajmniej te oceny są jakimś też takim znacznikiem, gdzie się działo coś negatywnego.
Dziękuję serdecznie, dziękuję za wytrwałość w tej części magazynu i do zobaczenia, do oglądania magazynu w następnym tygodniu.